Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze stylizacjami. Dzisiaj pokażę Wam, jak robię mój makijaż na przykład wyjście na podwórko z koleżankami lub na jakieś okazje. No. Ale najpierw pokażę Wam moje przyrządy. Tutaj jest tusz do rzęs. Tutaj jest, nie wiem, czy widzicie, ale tu jest nabłyszczacz. Tu jest pędzelek do twarzy. Puder. Kolejny puder. I jeszcze kolejny puder. I ostatni puder. Wow. <laughs> Dobrze, otworzył mi się, trochę mi spadło. Ugh. Tu jest eyeliner do robienia kresek na oczy. Tutaj jest błyszczyk do ust. Tutaj jest cień do powiek. Szczotka do czesania z lusterkiem. Błyszczyk. Pędzelek do powiek. Do ust pędzelek i pinceta, której też często używam. Ok, pierwsze to jest może tusz do rzęs już mam. Jak nie widać, to tusz do rzęs już mam. Może błyszczyk? Spróbujemy ten czy ten? Może ten. Ten jest jaśniejszy. Gotowe. Ładnie wyglądam. Perfekto. Kurde. Pędzelek i do tego przechodzimy. To jest trochę ciężkie. Trochę, ale nie powiedziałam, że bardzo. Kurde. O, tutaj jest nawet gąbeczka, popatrzcie. Z lusterkiem. Użyję tego, może troszeczkę. Tutaj ma takiego żyga pryszcza i nie chcę go przyklepywać, żeby potem mi nie wyskoczył on większy, bo potem mi na pewno wyskoczy większy. Nabłyszczacz. Rozsmaruję najpierw. O.
O, jest już rozsmarowane. Teraz może się trochę poczeszę, bo kołtuny mam troszeczkę, mam kołtunów. To jest taka o wysuwana szczotka też z lusterkiem.
Patrz, no nic nie umiem zrobić, ty.
Więc teraz już się poczeszę troszeczkę. Na końcu filmiku piszcie w komentarzach, czy wam się...
No ja nic nie umiem zrobić, nie wiem, co się stało.
Muszę podładować tableta. Czy wam się podoba ten odcinek, czy wam w ogóle te stylizacje się podobają.
No kurwa, no nic nie umiem zrobić, ty nic nie umiem zrobić.
I w ogóle lajkujcie ile wlezie łapek w górę.
Serio. Nic, kurwa, nie mamy kompletnie nic.
<laughs> Ciągle ja robię spoko, nie musisz tak robić.
Zbierać to. No Boże.
Teraz krem BB.
Kurwa.
Piszcie, czy bez makijażu też dobrze wyglądam. Nie wiem, czy pamiętacie, ale też jest mój odcinek z <laughs> moje zwierzęta. Dobrze, już to odkładamy. Myślę, że dobrze się pomalowałam. Błyszczyk, eyeliner mi się nawet nie warto.
O Jezus.
Schowam na razie te wszystkie rzeczy. Teraz pinsetą będę sobie wyrywać troszeczkę te włoski, które ja mam, to mi strasznie wychodzą.
A ja pierdolę, jak on to brzmią. Jakby kurwa cię cielele.
Okej, teraz drugi. Jak coś, to to mnie tak zbytnio nie boli. Żebyście potem mi mówili, czy to mnie boli, czy nie. Bo to mnie serio nie boli. Spoko, kończymy ten filmik. Myślę, że następny filmik też Wam się będzie podobał, który będzie prawdopodobnie jutro. Nie wiem o której, ale na pewno będzie. No to co mam tyle powiedzieć, już nie będę Wam zawracała dupy. I do widzenia do następnego odcinku. Pa!